Ostatnie dni spędziłem na międzynarodowych targach maszynowych w Brnie. Stoisko naszego czeskiego partnera odwiedziło kilkadziesiąt różnych firm. Firm, które albo poszukiwały śrutownicy wirnikowej, albo materiału ściernego. No i właśnie te dni w czeskim Brnie zainspirowały mnie do tego, aby stworzyć dla Was serię kilku odcinków, które będę przeplatać między innymi odcinkami na temat śrutownic wirnikowych. Parę miesięcy temu nagrałem dla Was odcinek, w którym opowiedziałem o tym, jak kupić, jak wybrać maszynę wirnikową. No i teraz zrobimy nura w ten temat i na czynniki pierwsze rozbierzemy różne typy maszyn. Klienci, którzy odwiedzili nasze stoisko w Czechach, to były firmy, które albo już mają śrutownicę wirnikową i chcą dokupić kolejną, albo były to firmy, które jeszcze nie mają takiej śrutownicy i w pewien sposób się edukują w tym temacie. Były to też firmy, które mają dzisiaj komorę pneumatyczną i chcą wzbogacić swój park maszynowy. Więc jeśli jesteś na etapie wyboru śrutownicy zawieszkowej, no to zapewniam Cię, że znajdujesz się w dobrym miejscu i zapraszam Cię na część merytoryczną. Cześć, dzień dobry. Nazywam się Karol Cieślar, a to seria Blasting Academy, którą tworzymy dzięki sile marki Alumetal-Technik. W serii Blasting Academy dzielę się z Wami moim doświadczeniem i wiedzą na temat śrutowania stali, wyboru maszyn, zarządzania procesem obróbki strumieniowo-ściernej, ale także kosztami, jakie towarzyszą temu procesowi. Moi drodzy, śrutownica zawieszkowa. Świetne urządzenie, które sprawdzi się w fabrykach, które mają wysoką powtarzalność komponentów produkcyjnych, ale również w firmach usługowych, które na przykład malują proszkowo detale dla klientów, którzy zlecają im jakieś konkretne, różne konstrukcje i nie wiedzą, co do końca trafi do ich firmy. Często maszyna zawieszkowa wzbogaca właśnie park maszynowy, gdzie już jest komora pneumatyczna, śrutowanie pneumatyczne, ręczne i chcemy zwiększyć przepustowość naszej fabryki. Maszyna zawieszkowa to nic innego jak takie wielkie pudło, wielka komora obudowana blachami odpornymi na ścieranie, najczęściej z manganu albo ksaru, często wyściełana też gumą w takich krytycznych miejscach. Jest to pewnego rodzaju szafa, do której wjeżdżają nasze detale, a następnie turbiny zamontowane na ścianie urządzenia wyrzucają materiał ścierny z potężną energią kinetyczną. Często jest to nawet siedemdziesiąt metrów na sekundę albo jeszcze więcej, zależnie od rozmiaru turbin.
Detale, które ładujemy do śrutownicy zawieszkowej, zwykle zawieszane są na specjalnie przygotowanym zawiesiu. Jest to te, taka choinka, pewnego rodzaju e, konstrukcja, na której dane detale możemy zawiesić. To jest najczęściej budowane pod konkretne rodzaje elementów, które będziemy śrutować, albo jest to zawieszka w pewnym sensie uniwersalna, która pozwoli nam na zawieszenie detali. Zdarza się też tak, że jeżeli detal jest naprawdę potężny, to wieszamy go na łańcuchu bezpośrednio do haka, zabezpieczamy to klinem i taki duży detal albo konstrukcja wjeżdża bezpośrednio do naszej śrutownicy. Śrutownice zawieszkowe najczęściej wyposażone są w drogę typu Y i dwa haki na końcach. Zwykle zawieszamy detale na jednym haku, wjeżdżają one do komory, zamykamy ją, a drugą zawieszkę w tym czasie przygotowujemy do wjazdu albo rozładowujemy po poprzednim cyklu. Kiedy detale wjechały już do śrutownicy, no rozpoczyna się magia. Uruchamiają się turbiny, zwykle jest to minimum skład dwóch turbin, może ich być nawet więcej, może być ich pięć, sześć, wszystko zależy od rozmiaru tej maszyny, ale zdarzają się też maszyny jednoturbinowe, pokażę Wam taką maszynę dzisiaj. No i te turbiny wyrzucają materiał ścierny. W najbardziej klasycznych maszynach zawieszka jeździ do przodu i do tyłu i te turbiny wyrzucają materiał ścierny na zawieszkę, która kręci się wokół własnej osi. Są też rozwiązania, kiedy zawieszka kręci się tylko wokół własnej osi, a turbiny zamontowane na specjalnym bloku ruszają się od lewej do prawej strony, pokrywając tylko średnicę zawieszki w taki sposób, aby efektywność tego procesu była możliwie jak najwyższa. To rozwiązanie też pomaga nam w docieraniu do trudno dostępnych miejsc, w zakamarki różnego rodzaju, gdzie no, klasyczne rozwiązanie może mieć z tym pewien problem. Śrutownice zawieszkowe zwykle zasypane są śrutem kulistym. Zbiornik najczęściej znajduje się na górze maszyny, tam też jest separator i z tego miejsca ścierniwo rozchodzi nam się do poszczególnych turbin. Ścierniwo działa oczywiście w obiegu zamkniętym, spadając na podłogę urządzenia, transportowane jest ślimakami do elewatora, jedzie do, separa- do separatora i tam jest oczyszczane z pyłu lekkiego i ciężkiego. Ten lekki pył trafia do filtrowentylatora, a ten ciężki z separatora trafia najczęściej do zbiornika zainstalowanego gdzieś na posadzce hali. Śrutownice zawieszkowe mają też różnego rodzaju kombinacje. Wspomniałem Wam o drodze Y, ale może być to droga w kształcie litery O, Może to być śrutownica zawieszkowa przelotowa. Detale wjeżdżają z jednej strony, wyjeżdżają z drugiej strony i tam mogą być rozładowywane, albo mamy pętlę, która pozwala nam na wprowadzenie nowych detali po zdjęciu tych, które już zostały wyśrutowane. Część maszyn przelotowo-zawieszkowych potrafi być nawet wpięta w linię produkcyjną, czyli detale na przykład są myte, wjeżdżają do śrutowania, są ponownie myte i następnie jadą do suszenia, lakierowania i na przykład do pieca. Ale to już bardzo skomplikowane linie, nie będę dzisiaj zbyt głęboko w nie wchodzić. Skupimy się na najbardziej klasycznych maszynach zawieszkowych, które mogą wspomóc produkcję w waszych fabrykach. Moi drodzy, i tutaj mała pauza. Bazując na statystykach, do których mam dostęp, widzę, że większość osób, która ogląda nasz kanał, nie subskrybuje go, więc tutaj wielka prośba, jeżeli wiedza, którą dzielę się na Blasting Academy, jest przydatna w Twojej codziennej pracy, to zasubskrybuj nasz kanał, bo dzięki temu będziemy w stanie docierać do jeszcze szerszego grona technologów, dyrektorów produkcji, prezesów, właścicieli, operatorów, no i wszystkich osób, które są zaangażowane w obróbkę strumieniowo-ścierną. No i wracamy teraz do części merytorycznej. No właśnie, moi drodzy, dla kogo śrutownica zawieszkowa, a dla kogo nie? Jeżeli produkujecie naprawdę duże, złożone konstrukcje stalowe, to na pewno śrutownica zawieszkowa może okazać się za mała. No ale jeżeli tych komponentów macie naprawdę dużo, są to elementy powtarzalne, są to elementy konstrukcyjne, które zmieszczą się w konkretnym rozmiarze komory wewnętrznej, to śrutownica zawieszkowa świetnie sprawdzi się w waszej fabryce, przyspieszy proces, będziecie śrutować szybciej, efektywniej, a profil powierzchni będzie bardzo powtarzalny. Wszędzie tam, gdzie obróbka ręczna trwa zbyt długo, śrutownica zawieszkowa może naprawdę rozwiązać wasz problem. To może być zarówno fabryka, która produkuje elementy dla automotive'u, to może być kuźnia, to może być odlewnia, to może być fabryka, która produkuje po prostu elementy spawane i konstrukcyjne, które trzeba wyśrutować, następnie pospawać i potem albo pomalować, albo czasami jeszcze jest to finalne śrutowanie w komorze pneumatycznej, kiedy dana konstrukcja jest już po prostu gotowa. Jak wspomniałem, każda maszyna zawieszkowa jest wyposażona w separator. Dobieramy do takiej maszyny odpowiedni śrut, no i y, oczywiście musimy zadbać o to, aby te niepotrzebne frakcje były odseparowane do filtra. Y, frakcje materiału ściernego dobieramy do detali, a nie do maszyny. Y, I to jest bardzo ważne, ponieważ Wybierając taką maszynę, musimy zdefiniować, jaki profil powierzchni chcemy uzyskać, na przykład podmalowanie proszkowe. No i do tego dobieramy odpowiednie ścierniwo, jego granulację i typ. No i teraz to jest bardzo ważne, ponieważ już na tym etapie, kiedy taka maszyna przyjeżdża do Twojej fabryki, powinny być odpowiednio ustawione kąty turbin. Kąty turbin powinny być dobrane pod frakcję ścierniwa i pod wielkość tej komory i detale, które będą śrutowane. To jest bardzo ważne, aby efektywność tego procesu była na maksymalnie wysokim poziomie. Wielokrotnie zdarzyło mi się, że na przykład w śrutownicy zawieszkowej ośrutowany był za bardzo sufit tej maszyny albo były dziury w podłodze. Kąty turbin nie były ustawione poprawnie i maszyna wyniszczała sama siebie przedwcześnie. To są oczywiście maszyny samodegradujące, ale zadbajmy o to, aby wytrzymywały jak najdłużej. Jak to w maszynie wirnikowej, każda turbina wyposażona jest w koło rzutowe z łopatkami sześć osiem łopatek i te właśnie łopatki wyrzucają materiał ścierny na detale. Zwykle do turbin ścierniwo spada grawitacyjnie, zależnie od producenta takiej maszyny zainstalowane są przepustnice ręczne albo pneumatyczne, dzięki czemu możemy bardzo precyzyjnie dozować materiał ścierny. Jeżeli mamy na przykład cienkościenne blachy, musimy tego ścierniwa mieć mniej i musimy też mieć odpowiednią frakcję dopasowaną do detali, które będziemy obrabiali. Bardzo dobrym kierunkiem jest zakup maszyny, która będzie miała falowniki. Dzięki temu płynnie regulujemy obrotami tej turbiny, nie tylko ilością ścierniwa, ale właśnie również obrotami. To pozwala nam na bardzo precyzyjne śrutowanie detali, które mogą składać się z grubszej blachy, cieńszej blachy, jakichś elementów jeszcze wspierających, konstrukcyjnych, gwintów i tak dalej. To jest bardzo istotny element, który rekomenduję Ci zabezpieczyć już na etapie wyboru takiej śrutownicy. Jesteśmy już na ekranie mojego komputera, a Wy widzicie aktualnie śrutownicę zawieszkową, która wyposażona jest w jedną turbinę. Ta turbina znajduje się tutaj. To jest naprawdę nieduże urządzenie, które może sprawdzić się w firmach, które nie śrutują wcale dużo na jakąś bardzo przemysłową skalę. Potrzebują trochę małych detali, które będą miały odpowiednią chropowatość, będą pomalowane i to urządzenie, tak jak widzicie, nie ma tej drogi Y. W środku znajduje się hak, tutaj są wrota do tej maszyny, otwieramy je i możemy w środku na odpowiednio przygotowanej zawieszce takie detale umieścić i je wyśrutować. Tego typu urządzenia, takie małe urządzenia, nazwijmy je trochę warsztatowymi, mogą naprawdę wspomóc Waszą produkcję, nie zajmują dużo miejsca, są wyposażone w zintegrowany filtr, więc nie potrzebują dodatkowego dodatkowego filtra, który zajmuje miejsce w hali. Tak jak widzicie, to, to jest naprawdę niewielkie urządzenie. To jest o tyle ciekawa maszyna, że ona jest przygotowana z otworami na, na widły, więc widlakiem można ją przenieść w inne miejsce hali, jeżeli stwierdzicie, że no, w tym miejscu zawadza albo będzie potrzebna dodatkowa maszyna. Nawet takie małe urządzenie wyposażone jest w separator, więc ten materiał ścierny jest separowany, pył idzie do zintegrowanego filtra, a ten ciężki pył spada sobie tutaj do tego zbiornika, który stoi właśnie pod tym układem filtracyjnym. Ścierniwo nowe trafia, trafia tutaj do zbiornika. Tutaj mamy ten separator, tędy wpada sobie powietrze, które filtruje materiał ścierny. Mamy tutaj mały elewatorek, który też to ścierniwo nam transportuje do góry, więc mimo rozmiarów tej, tej maszyny trzeba ją nazwać, myślę, że warsztatową, ale w pełni przemysłową maszyną. To nie jest na pewno jakaś betoniarka w cudzysłowie, to, to, to jest na pewno śrutownica, która ma pełne prawo być tak nazwana i działa zgodnie z zasadami śrutownicy wirnikowej. Ma jedną turbinę ze standardowym kołem rzutowym i taki materiał ścierny wyrzuca na, na detale. Idźmy teraz dalej, przeskoczymy do nieco większej maszyny. To już jest maszyna dwuturbinowa. Ta maszyna ma dwie turbiny zainstalowane na ruchomym bloku turbin, dzięki czemu zawiesie, które wjedzie do naszej kabiny, będzie śrutowane w całej swojej średnicy. Więc jeżeli ta średnica to tysiąc dwieście milimetrów, będziemy śrutowali tysiąc dwieście milimetrów. Jeżeli będziemy chcieli śrutować tylko czterysta milimetrów, to tak ustawimy blok, aby tylko śrutować naszą zawieszkę, a nie elementy wewnętrzne maszyny, takie jak ściana naprzeciwko turbin albo ściana boczna. Tak, to jest maszyna w pełni, w pełni przemysłowa, wyposażona w dwa, w dwa haki na drodze Y. Tutaj jest droga Y, jeden hak jest już w środku, ten drugi czeka, czeka tutaj. Tak jak widzicie, przed maszyną stoi operator, więc też możecie ocenić, jaka jest wielkość tego typu maszyny przy, przy dwóch turbinach. Warto zawsze to zweryfikować też z wysokością hali bądź przęseł, czasami są też suwnice. Warto takie elementy wziąć pod uwagę. Masy-, maszyna wyposażona jest w podest roboczy. Tutaj widać, że drugi operator wszedł na górę, prawdopodobnie chce zajrzeć do separatora. Separator znajduje się tutaj, pod separatorem zbiornik na śrut. No i ze zbiornika śrut trafia bezpośrednio do górnej turbiny i do dolnej turbiny. Tutaj mamy elewator. W elewatorze możemy naciągnąć pas, sprawdzić, czy kubełki na pewno są sprawne, czy nie są podziurawione, czy wymagają wymiany bądź nie. Z tyłu urządzenia silnik, który napędza podajniki w podłodze maszyny. Kiedy śrut spada na podłogę, trafia on następnie do do elewatora. Tutaj mamy, tak jak w tej małej maszynie też, akurat tu jest cyklon, zbiornik, zbiornik na odpad i tędy ten odpad trafia do, do zbiornika, a lekki pył do filtrowentylatora. Tak jak widzicie, cała ta maszyna, cały ten układ stoi na posadzce. Ten akurat konkretny model nie wymaga żadnego zagłębienia fundamentowego. Ta maszyna dwuturbinowa jest zintegrowana z szafą sterującą, z dotykowym panelem, z którego możemy sterować wszystkimi nastawami naszej śrutownicy. Maszyna jest nieduża, jedna zawieszka w środku, druga zawieszka na zewnątrz, więc płynnie możemy zmieniać tak naprawdę trasę tych naszych zawieszek, aby jedna po drugiej była po kolei śrutowana. Przechodzimy teraz do kolejnego typu śrutownicy zawieszkowej. To jest naprawdę duża maszyna. Maszyna, która jest wyposażona w sześć turbin, tak jak widzicie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Potężna kabina na sześć turbin, w której możemy śrutować naprawdę duże konstrukcje. Akurat w tym konkretnym wydaniu ta śrutownica jest zagłębiona fundamentowo, żeby ta posadzka była równa z posadzką hali. Ścierniwo spada oczywiście na podłogę tej maszyny wewnętrznie w kabinie. Tak samo jak w tej dwuturbinowej trafia do elewatora i jedzie do separatora, ale chciałem Wam pokazać też maszynę, która będzie no naprawdę potężna. Tu jesteśmy może nie aż tak blisko komory pneumatycznej, ale tu już pewne duże konstrukcje mogą być śrutowane, ponieważ akurat w tym konkretnym typie y, obciążenie zawieszek, y, które są wyposażone w elektryczne wyciągarki, to aż dwa tysiące kilogramów, czyli dwutonową konstrukcję możemy podnieść, wjechać nią do środka, ona zostanie wyśrutowana bez udziału rąk człowieka. No to jest po prostu poezja. Wspaniałe, wspaniałe rozwiązanie przyspieszające produkcję. Świetnie sprawdzi się na przykład u producentów maszyn rolniczych, kiedy gotowa konstrukcja maszyny rolniczej ma wjechać do środka, ma być wyśrutowana i ma jechać na lakierowanie. Super. Maszyna oczywiście wyposażona w filtrowentylator. Ten filtrowentylator, jak widzicie, stoi na, na posadzce. On nie musi mieć żadnego zagłębienia fundamentowego. Maszyna też ma podest roboczy, separator znajduje się w tym miejscu. Tutaj dochodzi do tego magicznego oczyszczenia śrutu z pyłu. Tutaj mamy zbiornik. Możemy sobie podejrzeć, ile śrutu jest w zbiorniku. To widzimy oczywiście też na panelu, panelu dotykowym. Obok maszyny na dole znajduje się szafa sterująca i z niej możemy zarządzać całym programem, który przygotujemy dla naszych detali. Mówię tutaj o czasie śrutowania, o tym, ile razy, w którą stronę detale mają się obracać, czy nasz ruchomy blok turbin ma e, odchylać się od lewej do prawej, czy mamy go zatrzymać i będziemy uderzali w konkretne miejsce na danych detalach. To wszystko sterujemy z pozycji szafy sterującej. Ten konkretny typ wyposażony jest również w odkurzacz przemysłowy. Jeżeli śrut dostanie się w zakamarki, możemy ten śrut wyciągnąć z naszej maszyny. Moi drodzy, tak wyglądają przykładowe maszyny zawieszkowe. Oczywiście te maszyny możecie zamówić pod wasze indywidualne zamówienia, bo to jest powiązane z detalami, które produkujecie. No i właśnie, ja bardzo często dostaję takie pytanie, na co szczególnie zwrócić uwagę przy zakupie śrutownicy zawieszkowej. I takie kluczowe elementy to na pewno nośność haków, wymiary kabiny, możliwości sterowania różnymi parametrami tej maszyny. Myślę tutaj o obrotach turbin, o tym płynnym obrocie tej turbiny, a nie tylko tym, że ona po prostu będzie się obracać z maksymalną prędkością. Myślę, że warto zwrócić uwagę na płynne dozowanie materiału ściernego. Jeżeli nie chcecie tworzyć zagłębienia fundamentowego, to warto zapytać potencjalnego dostawcę, czy taka maszyna może stanąć na posadzce, czy musicie kopać w swojej hali. Na pewno bardzo dużą wagę warto przywiązać do wymiarów wewnętrznych kabiny, zweryfikować, czy moje detale, moja konstrukcja zmieszczą się, jeśli tak, w jakiej ilości i ile może trwać potencjalny cykl, bo na tej podstawie jesteście w stanie policzyć R O I z inwestycji, którą chcecie wykonać dla własnej fabryki. Drodzy widzowie, jeżeli stoicie dzisiaj przed wyborem zakupu kolejnej maszyny do waszego parku maszynowego, albo chcecie pierwszy raz podejść do takiego zakupu i kupić nową maszynę, to wystarczy, że wejdziecie w zakładkę kontakt na alumetaltechnik kropka com. My skontaktujemy się z wami, zadamy wam kilka pytań, aby możliwie jak najlepiej zrozumieć waszą sytuację i pomożemy wam wybrać maszynę, która będzie najlepsza dla waszej fabryki. Trafia do nas również często pytanie, komora pneumatyczna czy maszyna zawieszkowa? Odpowiedź jest bardzo prosta. To zależy. To zależy od tego, czego, ile chcecie wyśrutować, w jakim czasie, jaka ma być powierzchnia, jaką macie dostępność powierzchni w swojej hali, czyli ten space, który jest potrzebny na zainstalowanie takiej maszyny, bo naprawdę duża komora pneumatyczna zajmuje dużo miejsca, nie ma tutaj zaskoczenia. Jeśli chodzi o maszynę zawieszkową, no to zależnie od jej rozmiaru ona pójdzie bardziej w pion niż w e, powierzchnię, więc e, to są elementy, które warto przeanalizować jeszcze przed zdecydowaniem się na konkretny typ urządzenia. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek i informacje o śrutownicach zawieszkowych. Jeżeli chciałbyś wysłać do nas detale wirtualne, które mielibyśmy włożyć do takiej maszyny i podpowiedzieć Ci, ile takich detali się zmieści, ile może trwać potencjalny cykl, to zachęcam Cię do napisania bezpośrednio na nasz adres mailowy lub na kontakt na naszej stronie internetowej. Przygotujemy taką symulację i na tej podstawie będzie można policzyć, jaki będzie koszt procesu, koszt obróbki i koszt inwestycji. A jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś przetestować swoje detale, to możesz przyjechać do nas do Łodzi. Mamy tutaj maszynę zawieszkową, która jest taką maszyną testową. Możesz przywieźć swoje detale, samodzielnie je zawiesić, wcisnąć start i zobaczyć, co się wydarzy. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was na kolejne odcinki Blasting Academy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam Was do subskrypcji, bo dzięki temu docieramy do szerszego grona osób zainteresowanych właśnie tematyką obróbki strumieniowo-ściernej. Jeśli Ci się podobało, kliknij like, jeśli czegoś Ci zabrakło, zostaw komentarz i do zobaczenia następnym razem.